Witajcie, tu Mariusz Paluszek. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnej relacji z budowy domu szkieletowego w technologii belek dwuteowych. Budynek nazwaliśmy M K Pasywny, ponieważ ma bardzo, bardzo e, dobre parametry izolacyjne. Mamy tu dosyć grube ściany, bardzo grube dachy, wszystko wypełnione wełną drzewną, także będzie dom bardzo, bardzo energooszczędny. Poprzednie relacje mogliście oglądać w poprzednich odcinkach. Dzisiaj jest to jeden z ostatnich prawdopodobnie wejść, czy ostatnich odcinków, w którym mamy jeszcze stan surowy otwarty, ponieważ powoli zaczynamy dom obijać i będziemy przechodzić do uzupełniania wnętrz i ewentualnie elewacji. Ale to jeszcze zobaczymy, jak się sprawy potoczą, ile nam to czasu zajmie i, i o czym będziemy nagrywać kolejne odcinki, ale powolutku już zmierzamy ku zamknięciu budynku.
Bateria, bateria padła.
Idziemy do przodu. Zobaczyć, co chłopaki robią. Oj, błotko, błotko. Idzie Mariusz, niesie dechę. A więc przejdźmy po budynku i zobaczmy, co się zmieniło od ostatnich wejść. Wstępnie mamy budynek obity. Wyjdziemy na zewnątrz i możecie zobaczyć, że mamy już go obity płytami poszycia. Teraz można zobaczyć, po co były nam te fartuchy potrzebne, ponieważ będziemy je teraz wywijać do góry, żebyśmy mogli wiatroizolację po prostu fajnie wkleić. Wszystkie, e, róż-, wszystkie szpary między styropianem, między X P S-em a e, płytą drzewną zostały wypełnione klejem poliuretanowym, żeby się to po prostu doszczelniło wszystko i było e, po prostu pełne, żeby nie było żadnych mostków termicznych, żeby nie było dodatkowych dziur, w które będą wchodzić nam i owady i tak dalej. Tutaj te podwaliny w oknach będą jeszcze wycięte, ale tu już mamy wstępnie jedną z elewacji. Otwory nad oknami są zostawione właśnie na skrzynki pod rolety fasadowe. Tam jak widzicie, zaraz tam wejdziemy do góry, już jest widoczna lepiej teraz szczelina wentylacyjna dachu płaskiego. Chodzi o to, żeby powietrze z elewacji właśnie nam wentylowało powierzchnię dachu płaskiego. Tutaj powolutku już obijamy ścianę szczytową. Musimy tutaj rusztowanie sobie przełożyć. Tyle, ile dało się bez rusztowania, żeśmy obili, a resztę będziemy zaraz dobijać. Zobaczcie, płyty są na ścianie szczelnie położone. Tworzy nam to bardzo fajną barierę dla budynku i przed wiatrem, i termiczno-akustyczną. Jak już mówiłem, to będziemy tutaj wycinać. Okna będą osadzone na, bezpośrednio na, na betonie. Tu już powoli ekipa robi także drenaże wokół budynku. Idziemy do środka zobaczyć. Tu już jest o, ścianka postawiona, którą żeśmy ostatnio a, jeszcze jej nie było, bo ona podtrzymuje ten podciąg, ten duży na betonie. Została postawiona i już mamy, że tak powiem, cały ten detal zrobiony. Tutaj, jak widzicie, troszeczkę żeśmy wystawili tą płytę więcej, ponieważ będziemy sufit obniżać, żeby po prostu było to wszystko fajnie, szczelnie zabezpieczone. Tutaj się ściana ostatnia garażu już też obija. Tyle, ile się da, robimy z drabiny.
Budynek, budynek zaczyna być szczelny i usztywniony. Tu już mamy też ściankę gotową, która podtrzymuje właśnie ten wypuszczony dach. Może tego teraz tak nie widać, rusztowania zasłaniają, ale ta część tu wystająca wygląda w ten sposób. Mamy to osadzone na tej metalowej, na metalowych kotwach, na tym e, mocowaniu. Tam jest oparte nad proże. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o te folie, które tu widzicie w oknach, to zaczynamy po prostu zamykać sobie budynek, żeby nam woda z deszczu się nie dostawała do środka i będziemy powoli budynek ogrzewać wstępnie i osuszać. Za chwilę wkładamy e, inaczej. E, wyczyściliśmy sobie z wszystkich zanieczyszczeń te e, wszystkie otwory, e, wszystkie drewno, żeby było czyste, żeby nie było zanieczyszczeń betonu, e, trecin i tak dalej. Chodzi o to, żeby sobie teraz te sklejki L V L dosychały. Na razie nam tutaj fajnie wieje i przewiewa, także nie musimy jeszcze, jeszcze dogrzewać. Jest jeszcze ciepło ogólnie, ale te folie też chronią nam przed kolejnym deszczem i będziemy cały budynek tak obijać do momentu, aż przyjadą okna i, i będziemy tutaj sobie po prostu już powoli osuszać ten teren, by te podwaliny doszły, żeby wyschły, bo chcemy zacząć przygotowywać konstrukcję do zasypu włók, włóknem drzewnym. Tu już płyty O S B, którymi będziemy obijać sufity i ściany od wewnątrz, są przygotowane.
Więc musimy dosuszyć drewno do pewnej wartości, którą producent czy firma, która robi ocieplenia, sobie wymaga. Dobra, idziemy do góry zobaczyć dach płaski, ponieważ pisaliście mi, że... Gdzie to było? Tu, tu, tu. O, tu jeszcze takie wzmocnienia stalowe, które przytrzymują słupy wraz z tą belką nośną kalenicy. Jesteśmy na dachu i teraz tak. Mamy tutaj tak naprawdę to, co widzicie teraz, pełne płytowanie dachu, czyli pełne deskowanie dachu można by nazwać, usztywnienie całej konstrukcji i na tym będzie papa, papa podkładowa ułożona. Papa podkładowa e, jest to wstępne krycie dachu. Jedna z ważniejszych rzeczy na każdym dachu. Jeżeli stosujecie bezpośrednio na krokwie tylko membranę dachową i dachówkę, nie wróżę długiej przyszłości dla waszych dachów. Naprawdę róbcie, przynajmniej jak położycie membranę, zróbcie sobie nadbitkę pięć centymetrów, żeby uzyskać przestrzeń wentylacyjną, zróbcie sobie obicie O S B, M F P, pełn-, mogą być deski szalunkowe i na to papa i dopiero dachówka lub inne pokrycie dachu. Tutaj mamy tak zabezpieczony dach, że nawet gdy pod dachówkę wieje nam śnieg, wiatr wieje nam wodę, czyli w sensie deszcz, wilgoć ogólnie i te wszystkie skropliny, one sobie będą spływały po papie i będą wpadały, e, tutaj do rynny. Przestrzeń wentylacyjna jest nam potrzebna, ponieważ owiewa nam tu wszystko fajnie, cały budynek, e, pod elewacją, e, powietrze dostaje się tutaj i będzie wychodziło w kalenicy dodatkowo. I jeszcze przy rynnach będą wyloty także. Myśmy tutaj tak specyficznie troszeczkę to zrobili, ponieważ my tu chcemy schować rynny pod elewacjami. I dlatego ten dach jest tutaj tak jakby za krótki. Ale to tylko dlatego, że tutaj jeszcze Wam później pokażę, jak to będzie wyglądać. Zrobione będą rynny, które będą schowane w elewacji. I zdecydowaliśmy się na własny patent, czyli zrobienie rynien ukrytych ze standardowych rynien ocynkowanych. Nie będziemy kupować bardzo drogich gotowych systemów, które z tego, co słyszałem od wykonawców polskich i firm zaprzyjaźnionych, mają bardzo średnią szczelność. Są bardzo drogie i stwierdziliśmy, że możemy to samo zrobić, żeby funkcjonowało, a zrobimy to dużo taniej. Zobaczycie jak, nie będziemy teraz jeszcze zdradzać szczegółów. Bynajmniej pytaliście się mnie, dlaczego na, też na dachach płaskich układaliśmy płyty odwrotnie niż tutaj na przykład, nie? Czyli tutaj mamy O S B piórem do góry, czyli jak wilgoć nam zjeżdża po dachu, czyli jak wilgoć nam zjeżdża po dachu, no to wiadomo, że nie będzie podciekać do góry, ponieważ jeszcze jest pióro wyżej i tak powinna być płyta kładziona, nie? Jeżeli układamy płyty na stromych dachach, to powinno być pióro do góry. To samo dotyczy się tych płyt e, poszyciowych. One mają pióro do góry. Ewentualna wilgoć, która zjedzie, ona nam nie podcieknie wyżej, ponieważ tam jest e, inaczej. Ewentualna wilgoć, która nam ścieka, nie podcieknie do góry, ponieważ tam w środku jeszcze jest pióro, tak? Czyli pióro musi być u góry płyty, wpust musi być na dole płyty. To samo dotyczy e, układu ze skośnym dachem, że te piórko musi być do góry. A w dachach płaskich robiłem to troszeczkę inaczej, czyli odwrotnie. Tylko w dachu płaskim mamy tutaj dwa procent spadku i tak naprawdę nie robi to w ogóle różnicy dla, dla wody, dla wilgoci, jeżeli by ściekała w tą stronę czy w tą. I na dachach płaskich wszystkie łączenia kleiliśmy klejem e, montażowym, żeby się zrobiła nam tam gumka, żeby to było szczelne, a tutaj nie kleimy. Czyli tutaj to po prostu działa grawitacyjnie, nie ma problemu z tym. Jeżeli chodzi o dachy płaskie, mamy tak niski, tak mały spadek, że to nie gra różnicy, ale za to trzeba kleić wszystkie połączenia płyt, żeby nam ta woda po prostu tam nie przesiąkała. Taka zasada. Tam jeszcze daszek jest nieskończony, zaraz będziemy obijać, pójdziemy na drugą stronę, zobaczycie, jak wygląda sam, e, sama przestrzeń wentylacyjna. Tam też widzieliście z tamtej strony wiatroizolację przeciągniętą, tak jak tutaj. Tu już mamy wiatroizolację na całej ścianie, ponieważ Mieliśmy taki kawałek, z drugiej strony nam brakło wiatroizolacji i czekamy na nową dostawę, ale tu widzicie, wiatroizolacja jest wepchnięta pod tą płytę, jest dociśnięta, że szczelnie jest i tutaj będzie schodziła do samego dołu i będzie wklejona, będzie wklejona do tego metalowej obróbki, tak? Tu ją obetniemy, tu sobie zakończymy i taśmami systemowymi będzie to tutaj sklejone, czyli wszystkie skropliny, które tutaj będą spływały po ścianach, od razu trafiają na dach. Dodatkowo jeszcze oczywiście będą tu łaty, kontrłaty, łaty, elewacja i tak dalej, schowana rynna. Tak wyglądają tutaj listwy do przestrzeni wentylacyjnej. Są to listwy czterdzieści osiem milimetrów na czterdzieści osiem, kupione, gotowe, strugane, suszone. C dwadzieścia cztery. Jest to drewno, które sprowadziła nam firma Treplate i Smart Panel. Są to dwie firmy, które zaczęły sprowadzać nam drewno prosto z Norwegii. Mają przekrój materiału norweski, czyli właśnie o trzy milimetry grubsze jest to od standardowych szwedzkich. I wierzcie mi, że warto jest kupić sobie takie gotowe listwy, ponieważ samo cięcie powoduje, że gdybyście chcieli z grubych dech czy z grubych belek, po prostu nam strasznie naprężenia w drewnie krzywią to drewno. Mamy tu nabite te łaty dokładnie na krokwiach, mniej więcej do samego szczytu, one tam nie muszą być dokładnie, niektóre elementy mieliśmy trochę za krótkie, ale to nic nie szkodzi tak naprawdę, bo do góry płyta i tak się kończy pięć centymetrów przed końcem samego, samej kalenicy. I tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Daszek mamy, daszek mamy pokryty. Tutaj wystarczy teraz obić wszystko płytami konstrukcyjnymi i będziemy mogli robić zadmuch. Zadmuch tej, tej przestrzeni tutaj. Ostatnio w odcinku zwróciliście uwagi w komentarzach, bo był błąd. Tutaj brakuje właśnie tej, tego fartucha za, za ścianką i osoba, która to wyłapała, dostała od nas upominek.
Tutaj do góry mamy fartuch położony i będzie połączony z paroizolacją dachu. Tutaj zrobimy to oczywiście w inny sposób. Paroizolacja na ścianie będzie po prostu wywinięta bezpośrednio tutaj, tutaj i tutaj i polecimy dalej. Będzie ciągłość zachowana, chociaż mogło to być zrobione troszeczkę inaczej, ale to dla osób, które czasami się też właśnie zapomną lub przegapią, przegapią taki moment, jest to do naprawienia, zresztą będziemy to pokazywać. Tu mogę pokazać o, na przekroju, jak właśnie kładziemy tym piórem do góry płyty poszycia. O to właśnie chodzi, że ewentualna wilgoć, nawet gdyby się dostała nam do tej szczeliny, to pod górę, że tak powiem, ma trudniej się dostać. Także dlatego piórem zawsze w górę układamy, a wpustem na dół, że ta, robi się nam taki oryginalny kapinosek, że ta woda może po prostu w dół bezproblemowo schodzić. Tu też widać, jak wysoko żeśmy położyli tą wiatroizolację, którą widzieliście na zewnątrz, która tam jest właśnie pod, wychodzi. Jest ona tutaj dociśnięta i mamy to tam bardzo szczelnie. A więc na chwilę obecną mamy budynek tak naprawdę przykryty, nie boimy się już deszczy, nie boimy się wichur, wszystko mamy pousztywniane. Mamy to zrobione tak naprawdę tak jak planowaliśmy, idziemy zgodnie z harmonogramem. Kolejne prace będą polegać na tym, aby położyć wstępne krycie właśnie na tym dachu tutaj skośnym, czyli obijamy to wszystko O S B do końca, kładziemy papę i przybijamy kontrłaty i czekamy na dachówkę tak naprawdę. I powoli zaczynamy sobie przygotowywać wnętrze budynku do tego, by zostało ocieplone właśnie wełną drzewną, czyli będziemy osuszać, dosuszać, montować wszystkie potrzebne wzmocnienia, przejścia paroizolacji dodatkowe. Jest dużo, dużo, dużo takich drobiazgów, które teraz wewnątrz będziemy powolutku uzupełniać. Nie będzie nas widać tak naprawdę w tej naszej pracy, ponieważ to są takie detale, które zostawialiśmy właśnie na czas, kiedy budynek najpierw musi być zamknięty, szczelny, żebyśmy go mogli powoli dosuszać w międzyczasie i tak dalej. Okna są pozamawiane, czekamy, aż przyjadą. Gdy okna będą zamontowane, będziemy mogli tak naprawdę dopiero zaczynać sprawy elewacyjne.
To chyba na tyle w tym wejściu. Jeszcze na pewno coś nagramy. Dzisiaj jest bardzo wcześnie. E, zaczynam nagrywać odcinek z rana. Jeszcze jest chłodno, jak widać. Światło nie wiem, czy wystarczające. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że subskrybujecie i że lajkujecie. Oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli zobaczycie jakieś e, poważne uchybienia, e, albo dzielcie się radami, jeżeli takie są. Dzięki bardzo i na razie.